Proszę o ciszę. Otwieram dziewiątą sesję Rady Gminy Poświętne, nadzwyczajną. Witam serdecznie pana Michała Franasa, wójta Gminy Poświętne, panią skarbnik, państwa radnych. Informuję, że w dniu 2 kwietnia do Biura Rady wpłynął wniosek wójta gminy o zwołanie nadzwyczajnej sesji Rady Gminy. Przeczytam teraz wniosek. Na podstawie artykułu 20 ustęp 3 ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym, to jest Dziennik Ustaw z 2018 roku, pozycja 924, wójt gminy Poświętne wnioskuje o zwołanie nadzwyczajnej sesji z następującym porządkiem. Punkt pierwszy: otwarcie sesji, stwierdzenia kworum. Punkt drugi: przyjęcie porządku obrad. Punkt trzeci: przyjęcie uchwały w sprawie, podpunkt A, w sprawie zaciągnięcia długoterminowej pożyczki na sfinansowanie planowego deficytu budżetowego w 2019 roku. Punkt czwarty: zakończenie obrad dziewiątej nadzwyczajnej sesji Rady Gminy. Podpisany wójt gminy Poświętne pan Michał Franas. Przechodzimy na podstawie listy obecności stwierdzam kworum władne do podejmowania prawomocnych uchwał. Proszę bardzo wszystkich radnych o potwierdzenie obecności elektronicznej. Dziękuję bardzo. Przechodzimy do punktu drugiego. Tu nie ma tego punktu. Proszę wcisnąć wszyscy kworum. Co? Według listy obecności stwierdzam kworum władne do podejmowania prawomocnych uchwał. Przechodzimy do punktu drugiego. Przyjęcie porządku obrad. Porządek posiedzenia Państwo radni otrzymali. Czy są jakieś propozycje do porządku obrad? Nie widzę. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem porządku posiedzenia? Proszę o podniesienie ręki. Dziękuję bardzo. Porządek obrad został przyjęty jednogłośnie. Przechodzimy do punktu trzeciego. Podjęcie uchwał. Podpunkt A jest to uchwała w sprawie zaciągnięcia długoterminowej pożyczki na sfinansowanie planowego deficytu budżetowego w 2019 roku. Proszę bardzo Panią Skarbnik o przedstawienie uchwały.
Panie Przewodniczący, Szanowna Panie Wójcie, przedstawiam projekt uchwały w sprawie zaciągnięcia długoterminowej pożyczki na sfinansowanie planowanego deficytu budżetowego w 2019 roku. Proszę Państwa, podjęcie uchwały o zaciągnięcie pożyczki jest niezbędne do pozyskania środków z Europejskiego Funduszu Rozwoju Wsi Polskiej w formie pożyczki. 4 kwietnia wczoraj złożyliśmy wniosek do Europejskiego Funduszu i po pozytywnym rozpatrzeniu jesteśmy obligowani dosłać stosowne dokumenty oraz opinię RIO o możliwości sfinansowania planowanego deficytu. Uchwała ta nie była podjęta na poprzedniej sesji, bo tak jak Pan Wójt wspomniał, i w tym dniu odbywał się przetarg na to zadanie, na które zaciągamy pożyczkę. Skutkiem przetargu mogło być to, że kwota poszła w górę do kwoty kosztorysowej albo odwrotnie, więc nie podejmowaliśmy uchwały, gdyż nie wiedzieliśmy na 100% o jaką kwotę aplikować wnioskiem o pożyczkę. W naszym przypadku po przetargu kwota ta zdecydowanie się obniżyła i wartość przetargowa zadania to jest budowa drogi od drogi powiatowej do Wólki Kuligowskiej, to jest 322 tysiące plus wiadomo koszty inspektora nadzoru. I w związku z tym właśnie, jak mało kiedy kwota przetargu poszła nam do kosztorysu znacznie niżej, to korzystne jest dla nas, żebyśmy pożyczka będzie wdrożona, a tym samym pozyskujemy mniejszą kwotę pożyczki. Bo jak Państwu wiadomo, że na chwilę obecną deficyt budżetu wynosi tam 1 800 000, a mniej więcej mówię w zaokrągleniu, który jest między innymi sfinansowany zaciągniętymi kredytami i pożyczkami w kwocie 1 prawie 300 złotych. I w związku z tym jest niezbędna ta uchwała, żebyśmy realizowali przedsięwzięcie, jak również później złożyli stosowne dokumenty do Warszawy, aplikując o kwotę pożyczki. Jeśli są jakieś pytania, bardzo proszę, a jak nie, odczytam treść uchwały. Uchwała Rady Gminy Poświętne z dnia 5 kwietnia 2019 roku w sprawie zaciągnięcia długoterminowej pożyczki na sfinansowanie planowanego deficytu budżetowego w 2019 roku. Paragraf pierwszy. Postanawia się zaciągnąć pożyczkę w Europejskim Funduszu Rozwoju Wsi Polskiej w Warszawie do kwoty 320 tysięcy złotych na sfinansowanie planowanego deficytu budżetowego w 2019 roku. Paragraf drugi. Spłata pożyczki określona Określonej w paragrafie pierwszym nastąpi w latach 2020-2023 z dochodów własnych budżetu gminy, udziały w podatku dochodowym od osób fizycznych. Paragraf trzeci. Postanawia się zabezpieczyć spłatę pożyczki, o której mowa w paragrafie pierwszym, poprzez wystawienie weksla in blanco. Paragraf czwarty. Upoważnia się wójta gminy Poświętne do podjęcia czynności formalno-prawnych mających na celu wykonanie postanowień uchwały Rady Gminy o zaciągnięciu pożyczki. Paragraf piąty. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Poświętne. I paragraf szósty. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia i podlega ogłoszeniu. Także proszę Szanowną Radę o podjęcie przedstawionej uchwały.
Dziękuję dla pani skarbnik. Są pytania do przedstawionej uchwały? Nie widzę. Proszę bardzo, pan radny Zdzisław Serafin.
O takie techniczne kwestie, mianowicie dlaczego akurat w tym Europejskim Banku Rozwoju Wsi i czy to jest korzystne dla nas? Myślę tu o procencie, jaki będziemy płacić za kredyt.
Proszę Państwa, jeśli chodzi o pożyczkę w Europejskim Funduszu Rozwoju Wsi Polskiej, jest to pożyczka bardzo korzystna dla samorządów. My żeśmy brali tą pożyczkę wcześniej w latach 2015 na budowę drogi w Anielinie. Wcześniej braliśmy chyba w 2014 na Małoszyce i to jest pożyczka, którą tam jest około 2% oprocentowania. Także to jest kwota bardzo korzystna, czy procent jest korzystny oprocentowania. Dla samorządów to jest najkorzystniejszy bank i tutaj nie wymagany jest żaden przetarg, tylko my składamy po prostu wniosek bezpośrednio do tego funduszu, gdzie możemy skorzystać z tej kwoty pożyczki. Tam też są różne obwarowania, że to nie jest tylko uchwała, że tak powiem, o zaciągnięciu pożyczki czy opinia RIO. Tam jeszcze przedkładamy szereg różnych dokumentów, z których się musimy wywiązać, ale pożyczka jest korzystna. Dla przypomnienia, bo co niektórzy radni może pamiętają, że w latach chyba myślę, może będzie 11 albo i wcześniej, też braliśmy tą pożyczkę w Banku Europejskim Funduszu, ale braliśmy przez Bank Łódzki. To znaczy Bank Łódzki pośredniczył w zaciągnięciu pożyczki i tym samym dochodziło do tego, że my żeśmy, był to korzystny procent, ale i tak był większy, bo wiadomo, że skoro ktoś pośredniczy, też musiał na tym po prostu koszty swoje ściągnąć. W tym momencie jest to zmienione, że gminy mają możliwość bezpośrednio właśnie w tym funduszu zaciągnąć kwotę pożyczki. Dziękuję bardzo.
Proszę bardzo, pan Michał Franc.
Ja tylko dodam, Szanowna Rado, Panie Przewodniczący, Szanowna Rado, że samorządy to tutaj się wręcz prześcigają, żeby pozyskać pożyczkę w tym banku, ponieważ no nie jest w stanie zapewnić liczenia, dlatego nam zależy, żeby jak najszybciej złożyć i właśnie z tak korzystnym oprocentowaniem, no najkorzystniejszym, jak powiedziała pani skarbnik, na tę chwilę nie ma i to tak jak nie tylko za mojej kadencji, ale w poprzednich, tak jak wspomniała pani skarbnik, korzystano i no, nie, żaden bank tutaj nie będzie w stanie nam zapewnić lepszych warunków. My robiliśmy wcześniej rozeznania, ale tak jak tutaj jeszcze dodam, jak jestem przy głosie, że jest to pożyczka na, jak Państwo się orientujecie, na tak zwaną drogę dojazdową do pól, gdzie liczymy na wsparcie, jak w każdego roku otrzymywaliśmy, bo na jedną drogę możemy otrzymać z Urzędu Marszałkowskiego, więc przy kwocie poprzetargowej ponad niespełna 300 tysięcy, niewiele ponad 300 tysięcy, to nawet przy dofinansowaniu około 40% z Urzędu Marszałkowskiego, to proszę Państwa mamy kilometrową drogę za niewiele ponad 100 tysięcy z wkładu z naszej strony. Życzylibyśmy sobie w kolejnych latach takich przetargów, takich cen, bo ja tylko przypomnę ceny minionego roku. Za ten sam kilometr takiej samej drogi płaciliśmy około 500 000 złotych. Dziękuję.
Dziękuję dla pana Michała Franasa, wójta gminy. Czy są jeszcze jakieś pytania? Jeżeli nie ma, przechodzimy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem uchwały w sprawie zaciągnięcia długoterminowej pożyczki na sfinansowanie planowego deficytu budżetowego w 2019 roku? Proszę o podniesienie ręki i zagłosowanie elektroniczne. Dziękuję. Kto się wstrzyma? Kto jest przeciw? Proszę o podniesienie ręki i zagłosowanie. Dziękuję. Kto się wstrzyma? Proszę o podniesienie ręki i zagłosowanie. Dziękuję bardzo. Uchwała przechodzi jednogłośnie głosami obecnymi 14 radnych. Dziękuję bardzo wszystkim. Na tym zamykam 9. sesję nadzwyczajną Rady Gminy. Dziękuję bardzo wszystkim radnym.